Powiedzieli mi, że mogę być kim chcę, a więc zostałem smokiem! Witam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, w kolejnym odcinku Dark Souls 2. No i cóż, dzisiaj ruszamy dalej w drogę Mrocznego Konwenantu, chyba w ostatnie wrota już, numer 3. I po nich pewnie coś ciekawego się wydarzy, jednakowoż to nie mam pojęcia, ale słyszałem na ten temat sporo plotek i zobaczymy. Podobno na końcu czeka nas boss, jednakowoż jaki dokładnie, to już diabeł wie. Aktualnie jednak zajmijmy się czarnymi strażnikami, którzy chyba ostatnio mnie zabili, skoro chyba to miejsce przychodzę po raz drugi, jak dobrze pamiętam, a może i nie. Kto to pamięta, nagrałem ostatni odcinek tydzień temu, więc no wybaczcie, nie za bardzo mi tutaj pamięć służy. I jednak nie, przepraszam bardzo, byłem tutaj na 100%. Teraz mi się przypomniało. Jak widzicie pewnie lub nie, mam nową broń. Tak, mam nową broń i pytacie się, skąd ja do cholery ci ją mam? Może pamiętacie lub nie, parę odcinków temu zdobyliśmy duszę starożytnego smoka, no i zrobiłem sobie z niej pewien miecz. No i właśnie to jest ten cały miecz. Oczywiście ulepszyłem go na +5 i przerobiłem na mroczną wersję do PvP bardziej. I ten miecz jest naprawdę nieziemski. Dlaczego? Ma kolosalny damage, niewiele gorszy od halabardy, jest naprawdę szybki, bez żadnego żywiołu skaluje się ze zręczności na poziomie S, a z siłą chyba na A, jak dobrze kojarzę, to jest genialnym skalowaniem. Ponadto także jego specjalny atak jest niezwykle potężny, daleko dystansowy, jak wam pokażę, i ogólnie obszarowy, więc masakra. Mało tego jeszcze wszystkiego, ta broń ogólnie ma tylko jeden minus ze wszystkich możliwych minusów. Po prostu jest łatwo zniszczalna. 6 tych dalekodystansowych ataków, czyli mocnych, powoduje zniszczenie się tej broni, no i trzeba ją to naprawić oczywiście, co w PvP zwłaszcza jest sporym utrudnieniem, albo w długich lokacjach. Dobra, użyjmy motylka, żeby rozpalić naszą pochodnię i rozpalmy ostatnią, trzecią czarę. Przynajmniej mam taką nadzieję, że ostatnią, bo nie mam pojęcia, gdzie ten gostek jeszcze mógłby być. I tu jakiś most widzę. A nie, to nie most, sorry, to winda. Pomyłka! Pomyłeczka! Jak zwykle się pomyliłem. Mniejsza o to. Coś jeszcze w moim buildzie zmieniałem poza wizją? O, chyba nie. Chyba nic wartego uwagi. No ogólnie poza wizją kręciłem drugi odcinek PvP, a więc troszeczkę tutaj no przypakowałem się przez to. Mam z dwa poziomy wyżej czy trzy niż miałem. Ale w moim buildzie w sumie zmieniło się jedno wielkie nic. No poza tym, że pytacie się, skąd do cholery mam smoczą głowę? Ze smoczego konwenantu oczywiście. Za 10 smoczych łusek, to jest właśnie za pokonywanie innych członków smoczego konwenantu. Możemy dostać właśnie taką... Możemy dostać awans, a wraz z awansem właśnie smoczą głowę. Która co powoduje? To, że zmienia naszą głowę w głowę smoka. Wow, nie jest to hełm, nie. Po prostu zmienia, jest taki kamień, który ewoluuje naszą głowę w smoczą głowę.
Co daje nam pewnego rodzaju hełm, niezbyt dobry, za to jak zaraz wam pokażę, bardzo, bardzo lekki, on 2 i 2. Z tym, że tego hełmu oczywiście nie można zdjąć do naszej śmierci. No i ten hełm też może siać ogniem, ale jak widziałem, to bije jakieś 20 obrażeń, czyli najmniejszego sensu nie ma. Czy coś jeszcze mam do dodania? Tak właśnie myślę! O Jezus, gdzie to się stało? Oj, mamy właśnie tego samego bossa, o którym słyszałem. Myślałem, że normalnie się wrócimy do świata! A tu bossa nam dali! No nieźle. Myślałem, że ten boss tak jeszcze się do niego gdzieś dojść, czy coś. Walczymy z jakimś archaniołem z Diablo, czy z innej gry, diabeł wie. Wiecie co? Mamy sobie broń na ognistą. I teraz będziemy siać mordor i zniszczenie. Dobra, łykniemy sobie miksturkę. Oh shit, my laser! To Freya 2.0, czy jak? Chodź na dół, Bosio, rozprawię się z tobą w trymiga. O, widzę, że w zwarciu też umiesz się bić. Nie tylko dystansowe techniki, ale i do walki w zwarciu się tutaj znajdują w twoim zanadrzu. I coś chyba widzę, że mam tego niestety mrocznego łowcę! O Boże! Tarcza! Tego mrocznego łowcę strasznie słabo działa ogólnie. Ginę! Wow! Dobra. Mocny boss. Na tego bossa strasznie słabo działa mój miecz. Dlatego właśnie, że jest z mroku i nie wiem, może jakoś to jest mroczny łowca, to mroczny damage na niego kiepsko działa. Nie mam pojęcia. Jednakowoż, oczywiście moja smocza głowa zniknęła, jak mówiłem też o tym. Mogę znowu sobie ją zauważyć, ale nie chcę, wolę mój standardowy hełm demona kuźni. I na tego bossa to jednak widzę, że zrobimy tak. Po pierwsze, właśnie pójdziemy dość w lekkim pancerzu. Po drugie, będziemy musieli sobie... W sumie tak myślę, że niekoniecznie może nawet... Oj, dusze tam mi zostały. Shit. No i tak zresztą mogę pójść do tego, do kowala. Że niekoniecznie nawet zmieniać broń na inną, tylko po prostu będziemy zmuszeni przeklnąć tą. Przeklnąć, to troszeczkę głupio brzmi, ale po prostu zmienić żywioł tej broni na inny, żeby więcej z tego bossa bić. Właśnie mi się wydaje, że też tak za mało był ten damage. 392? To by znaczyło, że albo ten boss działa na jakiejś zasadzie podobnej do Vendricka, że jest damage zredukowany, albo po prostu ten, albo po prostu właśnie ten mrok na niego kiepsko działa. Zaraz to odkryjemy, a na razie tutaj użyjemy sobie jakiejś większej duszy. Mamy jakąś zapewne właśnie, na przykład dużą duszę dumnego rycerza. No wystarczy. I przeklniemy naszą broń na inną. Zaklnij broń. Właśnie, masz zakrzywiony smoczy miecz. Damy go sobie na... Można pospolitość? Nie, na pewno nie. Chociaż DC się skaluje. Boże, pospolitość jest bez sensu. O, myślę, na co go by tutaj dać. No to nie damy, bo to jest większy damage bardzo mocno, ale patrzcie na skalowania. ED, gdzie na mroku mieliśmy CA. Bez sensu zupełny moim zdaniem. Blady kamień go do normalnego da, na BS by się skalował. To damy sobie właśnie na normalny ten mieczyk w takim razie.
Co to spowodowało?
Dear
Zabrało mi damage od mroku, ale zwiększyło bazowy i zwiększyło skalowanie na BS, przez co teraz miecz ma, no, zdecydowanie wyższy damage normalny, ponieważ ze skalowania ma prawie 200 damage'a więcej. No i zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Też ponadto, jako że z tego co wiem, no bo pewnym być nie mogę, bo tutaj nie potwierdziłem tego na Wikipedii, chociaż nie, bo się tak na Wikipedii się dowiedziałem, no ale no one knows, czy to właśnie jest prawda, czy nie, że właśnie damage od ognia z tego mojego ognistego wzmocnienia to jest wzmacnia damage o 30% bazowego damage'a broni chyba. Gdzie jakby dodaje damage od ognia równowarty 30% obrażeń broni, a więc skoro moja broń będzie miała teraz wyższy bazowy damage, no to także powinno mieć większy boss od tego ognia, ale kto wie, kto wie. Przekonamy się o tym dopiero za chwilę. Oj, nie ta dziura! Nie ta dziura! Shit! Nie tu chciałem. No dobra, w takim razie cięcie, spotkamy się za sekundeczkę na... Uuu! Dostałem awans od razu.
there is more dark within you. Dark is the mother of.
I dostaliśmy zaklęcie Wielkiego Rezonansu Dusz. Wow, co to w ogóle robi?
May the
Co to w ogóle robi, to całe zaklęcie? A, zaraz sobie je sprawdzimy. Wielki rezonans dusz. A, to jest ta OP magia, że płacimy ileś tam dusz i bijemy pierdylion damage'a.
find not yeah.
Ty. Zresztą, która magia w tej grze nie jest OP?
The mouth if
Może ta najbardziej podstawowa. Tak, chcesz kukłę człowieka i lecimy na bosia. Chyba że znowu do coś przychodzi, diabeł wie.
young.
Nie mam pojęcia, jak to jest, jeżeli przegramy na tym bossie.
May the dark.
Dobra. Jeszcze raz naszą broń ogniem potraktujmy. Przekujmy ją na nowo. I czas zmierzyć się z mrocznym łowcą. Teraz na poważnie. Ja mam w ogóle zaklętej broni, bo gra mi ją magicznie odczarowała. I nie, jednak ten boss nie jest po prostu odporny na mrok, tylko ogólnie jest odporny jak nie wiadomo co. Dobra, leci kulka zagłady numer 1! Boże! Tego się nie spodziewałem! Takiego damage'a się nie spodziewałem, ludziska, naprawdę. No spodziewałem się, że on będzie miał pieprznięcie od tej kulki, a nie, że aż takie, no litości. Ups! Najbardziej OP atak, kule ognistej zagłady. Ło! A, zupełnie zniknął. Bosior! Tu jesteś, dobra. Dobra, dałeś się trafić. Która to jest atak? Oj, nowy znowu. Teraz taka zwykła magia. Teraz atak mieczem. A, czyli masz miecz, zwykłą magię, mroczną magię i piromancję, ta? I też teleportację ma od tego. Teraz mroczna magia. A, i ta mroczna magia z różnych źródeł potrafi lecieć, ta? Jeszcze jak wybucha, to ma pieprznięcie jak za 10 magii. Dobra. Nie to chciałem! Głupia gra! Boże! Głupia jest ta gra, czasami aż boli głowa od... Co? On się jeszcze rozdwajać umie! No to pięknie, nie, no super. Jeszcze niechaj we dwójkę tych ognistych kul zagłady używają.
Nie no, po prostu przepięknie. O, a propos ognistych kul zagłady. O, run. Jeszcze laserek! Nie no, połączenie mocy normalnie. Normalnie, kuźwa, super. O Boże, połączenie. O Boże. I weź obserwuj, co dwójka naraz robi. Ten czaruje kuleczkę już sobie. Boże, nie zauważyłem tej kulki w ogóle. Jeszcze laser znowu. Jeszcze ogniste! No, ile tego naraz możecie używać? O Boże! Ile naraz? Ale mniejszy damage, oh shit. Ten ma większy damage, ale skalowanie z siłą już tylko i wyłącznie ma... Gdzie jest ta kulka? Oh shit! Ała. Tylko i wyłącznie na ama skalowanie już. Prawdziwi? Bo jakoś tak nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, bo nie miałem za bardzo okazji! Zostaw je z tym przeklętym atakiem. Oh shit! Oh shit! Ała! Moje punkty zdrowia! Oh fuck! Dwóch naraz mieczami! Tak od razu! Tak od razu z widelcem! Ja do was sercem, wy do mnie z widelcem. Dobra, tamte się tepa. Ten natomiast niekoniecznie. Łobozie! Shit, no niby się poruszyłem, a i tak to się dało. A co robi drugi? Drugi mnie zabija. No właśnie, co robi drugi? Jest tu ale co poradzić. Oh shit, dobra. Wow, jaki timing w ogóle. No jakie synchronizacje teraz robią. Normalnie w fałsynka się bawią. Oh shit. Zostaw! Zostaw pana! Wow. Oh, motherfucker of God! Oh shit! A ten co robi? <laughs> Muszę do toalety, muszę do toalety, muszę do toalety. <laughs> Co to było? Co to było? What the fuck? A masz, Dark Lurkerze? Powiem ci szczerze, że a masz, Dark Lurkerze. Co robi drugi? Jakoś tego przez dłuższą chwilę nie widziałem. Pierwszy puszcza laser, to jest okej. Tym laserem wbrew pozorom ciężko jest dostać. Tak, ciężko jest atakiem dostać, nie ataku uniknąć. To głupio brzmi, bardzo głupio to brzmi, ale co poradzić. Dobra, kule ognia lecą. Oj, leci jest bardzo niebezpieczny atak. Jeszcze w połączeniu z mieczem tego, to może się skończyć dla mnie fatalnie! Łoboże! O, to ginę! Dobra. Kurczaki pieczone, no. Ale gdy jest z bliska, staje się bardzo niebezpieczny. Tak samo jak i miecz ogólnie jest wolny, ale jak stoimy zaraz przed Dark Lurkerem, to jest przerąbane. O, ogniste i mroczne razem, ta? No dobra.
Na szczęście zakończyło się bez większych problemów! O Boże, laser plus miecz. Aha, laser dużo dupczy. Pierwszy raz zarwałem laserem Dark Lurkera. I pierwszy raz... Nie, no panie, pierwszy raz zginąłem. Zginąłem chyba siódmy czy szósty? Przestałem liczyć, ale mniej niż 10 na pewno. Na atak. Dobra. Kiedy się rozdziela, tak naprawdę jest bezbronny. To jest mniejszy moment, kiedy ten boss jest naprawdę bezbronny i nic nie jest tam w stanie zrobić. Poza kastowaniem jeszcze właśnie czarnej materii, ale to już tam wiadomo. Czarna materia to czarna materia. Dobra, ała! Ała! Koniec spamu bym prosił, dziękuję bardzo. No i dobra, kolejne podejście. Tym razem już zmieniłem mój set, bo zastąpiłem pierścień na zaklęcia pierścieniem ochrony Goera, który chroni przed atakami w plecy. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Może dzięki temu będę w stanie przeżyć parę dodatkowych ciosów, co by nie było wcale głupie. Też założyłem zamiast pierścienia bodajże, w sumie nie pamiętam którego, ale zamiast któregoś tam założyłem trzeci pierścień smoka, żeby jeszcze bardziej zmaksymalizować moje punkty zdrowia. Mam ich teraz około 2100, no mam troszkę zadrukowane, więc mam około 1900 mniej więcej. Gdy miałem redukcji, miałem 2100 punktów zdrowia, czyli naprawdę ogromną ilość, przeogromną nawet rzekł. Znowu ten durny atak, którego nie lubię, czyli atak mieczem. Teraz się teleportuję gdzieś, chyba gdzieś tutaj będzie. O, jest, dobra. Lecimy do niego. Teraz będzie strzał magią, ale to jest mało ważne, bo naprawdę mało robi. To jest groźne, ale tylko z bliska. Jak mówiłem. To nawet sam tego za bardzo używać nie umie, tak mi się wydaje. Dobra. Cios póki jeszcze możemy, bo teraz będzie tylko i wyłącznie coraz ciężej i ciężej, bo pojawił się drugi drań. Cofnijmy się troszeczkę do tyłu. Tak głupio, bo oberwałem drugim atakiem, jeszcze laserkiem prawie, żebym oberwał, ale jakoś się udało mimo wszystko przeżyć. Co teraz? Jeden używa magii, drugi używa magii. Okej, nic ciekawego. Ała! Dobra, pierścień obrony Goera wchłonął cios, pięknie. Podziękujmy pierścieniowi ochrony Goera. Jako że dostałem w plecy, to cios został wchłonięty, to także. Oczywiście ten pierścień ma swój minus. Zdychaj! Zdychaj! Kuźwa! Zdychaj! Dobra, zdechł! Ej, czemu drugi żyje? Co jest? Prawie mnie zabił ten drugi, dobra. Jest okej. Tylko 35 tysięcy dusz. Co? 35 tysięcy dusz? Za pokonanie tego czegoś? Przecież to było... Wow! No fakt! Na przykład starożytny smok był silniejszy, ale tylko silniejszy, ale był łatwiejszy.
Jeżeli weźmiemy, że trzy opcjonalne bossy najsilniejsze w grze to Vendrick, Dark Lurker i Starożytny Smok, to moim zdaniem ten był najtrudniejszy. I było za niego tyle dusz, co za jedną trzecią Vendricka czy Smoka. Czy to sensu nie ma? Ta gra jest bez sensu po prostu. Mniejsza o to. Leży gostek i tyle. Nasz pierścień obrony Goera dobrze się spisał. Jak mówiłem w którymś tam odcinku, ten pierścień właśnie broni przed atakami w plecy. A tego na przykład te kule ognia w mnie leciały i to wlatywały mi w plecy, to nic nie robiły. Bo nieważne ile nam damage'a walnie ten atak, i tak jesteśmy w 100% chronieni na każdy atak w plecy, dopóki pierścień się nie zepsuje. Czy to backstab za 1500, czy kula ognia za 5000, nieważne, wszystko będzie wchłonięte, do ileś tam razy. Z tym, że ten pierścień ma dwa minusy. Pierwszy, dość szybko się psuje, bo tylko 5 osób wchłania coś takiego. A drugi, ten pierścień waży tyle, co porządna broń. Dwuręczna. Waży 10, powiedzmy, że kilo. To są kilogramy, ten cały udźwig. Są minusy tego pierścienia. Dobra, Dark Lurker leży. Co powiesz, dziadku? Otrzymujemy awans.
Young undead, you've discovered a deep, deep dark.
Pięknie.
The dark that we must all face. We need the abyss more now than ever.
Dostaliśmy kulminację oraz cały set pustyni chyba. O, pustki. Nie jestem pewien. Nie doczytałem, bo zresztą przekliknąłem sobie. Te zaklęcia już mamy, to nie będę ich kupywał. Powiem wam, że gram moim magiem mniej więcej kojarzę, jak one są mocne. To jest fajne zaklęcie, dość dużo użyć ma. To jest takie sobie... Mroczna burza jest też całkiem fajna. Zresztą najpewniej mi się wydaje, że zagramy sobie w drugiej serii, czyli w NG+.
May the dark
Czymś na wzór lekkiego wojownika połączonego albo z magiem, albo z kapłanem. I wtedy pokażę wam te zaklęcia najpewniej. Bo są zaklęcia bazujące na inteligencji. Teraz idziemy sobie na szybciutko do któregoś z handlarzy dusz bossów, żeby zobaczyć, co możemy sobie za tą całą duszę, którą teraz zdobyliśmy. Co ja chciałem powiedzieć? Że właśnie będziemy grać którąś z tych kombinacji. Mamy magię właśnie pod inteligencję, uroki pod inteligencję i wiarę. Tak samo jak piromancja pod inteligencję i wiarę, z tym, że bez praktycznie żadnych wymogów ona jest. Chociaż żeby dużo biła, potrzeba oczywiście mieć dużo i tego, i tego. No i jeszcze jest cuda pod wiarę. I właśnie nie jestem pewien, co sobie wybierzemy, ale któreś z tych na pewno. Zobaczymy. Takie połączenie właśnie lekki wojownik z jakimś tam magiem brzmi całkiem ciekawie. I dobra, możesz mi coś to coś ciekawego, tą duszę w miejscu właśnie teraz zdobyłem. Tą całą duszę Dark Lurkera. Zobaczmy, co ja mogę w ogóle tu zrobić. Ze smoczego, ze zaginionej grzesznicy, ze starego żelaznego króla.
Come again.
Mógłbyś mnie, pajączku pieprzony, nie dźgać w plecy, kiedy kupuję rzeczy? Dziękuję bardzo. I widzę, że ona chyba nic zamiast tego Lurkera nie ma, chyba że to w zaklęciach będzie. Nie, ona nic nie ma w zamian za to, okej.
Come again.
W takim razie pewnie Stray coś będzie miał do wymiany. Jak was ciekawi, czemu ta lokacja jest New Game Plus... O, w ogóle jest Phantom Pająk, what the fuck? Dlatego, że chciałem sobie zrobić Freję na NG+, żeby zdobyć tą tuszę na miecz.
O, masz kolczuk. Ale po prostu pomyślałem, że najpierw tego bossa zabiję jednak. Mniejsza o to. Może to w którymś tam odcinku jeszcze zrobimy, a może to po prostu poza wizją zrobię, zobaczymy. Jednakowoż teraz to jest mało ważne, udajmy się do Stride'a, do jego celi i zobaczmy, czy on będzie nam w stanie tą oto duszę na coś przerobić. No, fajnie by było, ponieważ nie było łatwo tą duszę pozyskać, a sam boss też niewiele dusz zostawił, więc jakby coś fajnego było w zamian za tą duszę, bym się nie obraził, naprawdę. Byłbym wdzięczny, bym rzekł. Och nie! Atakują nas potworki, takie straszne, potworne. Na szczęście ekwipunku nie niszczą, niby skamieniują, ale... No bądźmy szczerzy, ile razy pod rząd musieliby nas trafić, żeby skamienić? To już większość graczy by zginęła. Nawet ja w moim pancerzu ledwo to przeżywam w takiej ilości. Wymiana. Zobaczmy. O właśnie! Odparcie. Nie. Miejsce wyssania życia. Co to jest? O, zadaję obrażenia tym, którego dotkną i umieszcza w pełnym punkcie mrok. Nie brzmi to zbyt fajnie, muszę przyznać, ale zrobię to, bo w sumie czemu nie? Zdolna olbrzymów odparcie. Mam to w ogóle? Chyba nie mam tego, to też mogę to zrobić. O, ze skorpionicy niejaki deszcz dusz też może być. Przyda mi się, jeżeli byśmy właśnie czymś z połączeniem z magiem grali. Tak, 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 gadaj zdrów, towarzyszu. W ogóle masz jeszcze jakieś zaklęcia, które u ciebie nie kupiłem? Przedmiot. O, całkiem sporo tego w sumie masz. Przyciągnięcia nie mam. To wszystko mamy. Ognistej pokusy nie mamy. Nie mamy płomienia. O, masz słoneczne ostrze w ogóle. Wiedziałem, że je sprzedajesz, towarzyszu. Dopiero po pokonaniu któregoś bossa on je sprzedaje. Odsłonięcie mi zbędne. Wielką mam jedną, więcej mi się raczej nie przyda. Naprowadzającą sobie możemy kupić. Okej. I pierścień zwiększający inteligencję też. Tu się do New Game Plus powoli przygotowywuję. Skupuję wszystko, co się da powolutku. I teraz tak, co jeszcze w tym odcinku można by było zrobić? Można było podejść do kaplicy Amany, ponieważ tam są takie specjalne drzwi, które można otworzyć dopiero, gdy po pierwsze będziemy martwi, a po drugie uwolnimy tą całą śpiewaczkę, nimfę, jak zwał tak zwał, z zamku Drangleic. W tej całej celi była, tam na tej celi wisiał sobie gostek. Jakiś taki dość podejrzany, w któremu trzeba było wetknąć miecz w twarz, żeby otworzył nam drzwi. O fuck, to jest w ogóle wrogowie są, nie wiedziałem o tym. Nie mam pojęcia co za wrogowie, ale nie są zbyt mocni, to wiem na pewno. I ciężko ich w sumie przyuważyć, muszę przyznać. O, to wiem jak teraz się tutaj dostać nareszcie. No dobra. Tam jest ktoś, kto wygląda jakby był stary i wygląda dość brzydko w sumie, jakąś kulkę posłał. Co ty, Dark Looker 2.0 jesteś, gostek? Nie wiem kim jesteś, ale zdychaj.
No, 2,5 tysiąca dusz warty, czy nie tak mało. I tu gdzieś mamy tą całą śpiewaczkę. Dzień dobry.
Who are you? And what do you want? Milfanito. Mine, do you mean out? We know nothing of the outside. We have been here forever. We know nothing of the outside world.
Czy ona mówi to samo, co tamta na początku tej lokacji?
The little ones were born from the great dead, and the great dead one taught us song. We have sung ever since.
A, mówisz o żabce, którą zabiłem.
This is what we were taught. We hear a song. You rescued a Milfanito who was taken from us.
O, właśnie, tą żeśmy ratowali.
Take this.
I w zamian dostaliśmy płomyk do ulepszenia.
You silent, please.
Jeszcze boskie błogosławieństwo, wow.
Do you seek? You poor. Take this. This is all that we.
Wow! To już trzy rzeczy dostałem, fajnie, fajnie, dziękuję bardzo.
The little one and we. This.
Uwierzę na słowo, że nic więcej nie macie. I to jest dość ciekawe miejsce, jak tutaj się pomodlimy, to zostaniemy zamienieni w człowieka bez używania kukły chyba, nie? Się zdawało, że zostaniemy zamienieni w człowieka. Mniejsza. Mniejsza. Tak mi się wydawało, najwidoczniej źle mi się wydawało. Nie wiem. Gdzieś tak właśnie czytałem, że to miejsce możemy się zmieniać w człowieka za darmo, że w pustego się możemy zmienić, coś takiego przy pełnym zdrowiu. Nie mam pojęcia, do czego to miejsce służy. Powiem wam pewnie w kolejnym odcinku. A teraz tak, tu mamy jakieś zejście, które prowadzi do miejsca, gdzie się boję stąpać, bo widzę plamy krwi. O, dobra, gdzie my w sumie jesteśmy w tym momencie? Tutaj też można zginąć. Jest to jakieś przejście gdzieś? To miejsce w ogóle jest zbędne. O, tutaj jest jakieś przejście. Dokładnie. Przed tobą ciasne miejsce. No właśnie widzę, że tutaj nie można przejść. A przy brzegu też iść nie można? Też nie. Po co jest w ogóle to wyjście, mogę wiedzieć? A, bo to skrzynka jest. Aha! Skrzynka! Pewnie mimik akurat. Nie, nie jest mimik, bo się ząbki nie pokazały. Mamy tutaj zabójcę! Nie widziałem tej broni na oczy nigdy. Chyba. Może to jakiś gracz się używał. Na PvP. Zabójca. Gdzie to może być? No i znalazłem tego całego zabójcę. Całkiem ciekawa broń, muszę przyznać. 153 obrażenia, jeszcze od trucizny bije. I się całkiem nieźle skaluje, bo aż bezzręcznością. Pokażcie mi tą broń. Z chęcią ją zobaczę w praktyce. To jest katana w ogóle. Uuu. Brzmi strasznie przyjemnie. Szybka broń, ładne skalowanie. Damage z tego co widzę też niezły. No cóż, jeżeli jest to broń, którą ulepsza się aż do plus 10, no to widzę naprawdę, naprawdę dobry ekwipunek ludziska przed nami. Przed tobą ogień. Przede mną ogień? Czyli co, płomyk tu będzie? Czy jak? Czy pochodnia? Czy czerwony motyl?
Żara scezy, no też płomyk, jakby nie spojrzeć. Czyli po to jest to miejsce, czaję. Tutaj nie da się jakoś w lewo jeszcze pójść? Nie da się, dobra, rozumiem, akceptuję ten fakt. I accept this message. Dobra, tędy się można już chyba wrócić spokojnie. Tu już szczerze powiedziawszy chyba nic nie będzie, mam takie wrażenie. Tak się rozglądam, rozglądam i chyba nic nie ma. Chyba coś może pod schodami, ale jakoś wątpię w to szczerze. Mało jest to prawdopodobne, tylko jeszcze wyjście jest. Znowu tutaj, o. Płomyk, no dobra, płomyk kolejny, drugi już nasz. O, tutaj już chyba nic nie mam, takie moje skromne domysły. W Illusion Well też tutaj wątpię, bo nie ma za bardzo gdzie ich postawić, więc no pewnie ich tu nie ma w takim razie. I na górze chyba jeszcze jakieś przejście było, tak? Czy nie było już nic? Czy to już wszystko co w tym miejscu? Mogę się pomodlić, czy nie mogę się pomodlić? Zaraz zobaczymy. Nic się nie stało. A jakbym był człowiekiem? Coś się stanie, czy nie? Zaraz zobaczymy. Mam mało człowieczeństw, bo sporo poszło na dochodzenie do Dark Lurkera. Nie. No to w takim razie już nie mam pojęcia, do czego to coś służy. Myślałem, że to człowieczeństwo przywraca z powrotem, ale okazuje się, że nie. Myślałem, że może pustego zmienia, nie wiadomo po co i na co, ale też nie. Więc naprawdę nie wiem, po co jest to miejsce, po co jest ta cała fontanna. Może w którymś przymierzu jakoś się jej użyć można? Naprawdę tego pojęcia nie mam. Dobra, w takim razie ludziska, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Udało nam się pokonać Dark Lurkera. Zwiedziliśmy to miejsce, no i naprawdę raczej już tutaj nie ma co więcej się tutaj trudzić w tym odcinku. Dobra. W takim razie go zakańczam w tym momencie. Już może jeszcze sekundę wrócę do Majuli, bo będę chciał sprawdzić tego zabójcę można na plus 10 zrobić, czy nie. Nie pewno żadnego przejścia nie było, nic nie pominąłem, nic na pewno, 0, 0, 1, 2, 3, 4, 0. No dobra, nie ma już nic. W takim razie używamy naszego koniutkiego pióreczka i wracamy się do ogniska, potem do Majuli i zobaczymy, czy tego zabójcę można ulepszyć na plus 10, czy tylko i wyłącznie na plus 5. Niby powinno się dać na plus 10, ponieważ jest to broń nie z bossa, tylko jest to broń normalna, ale wiadomo jak to jest. Różne, że tak powiem, style są ulepszania w tej grze. W tej lokacji już w sumie wszystko żeśmy zwiedzili. Zwiedziliśmy tą lokację, gdzie była dusza Vendricka, tą część tutaj właśnie gdzie jest cała świątynia. A do czego służy właśnie w następnym odcinku wam powiem, bo aktualnie nie mam pojęcia, jak powiedziałem wcześniej, bo już z dwa razy. I teraz tak, wzmocnienie. Gdzie jest ten cały zabójca? A, jego się migoczącym robi, tylko na plus 5 się udało w takim razie zrobić. No szkoda, myślałem, że to jest taka no broń do 10 może. Ale i tak zapowiada się całkiem przyjemnie, powiem szczerze. Zapowiada się całkiem, całkiem przyjemnie. Zweihandera raczej ulepszać nie będziemy.
Zjem jeszcze kostur ulepszył, bo z tego co pamiętam mam najlepszy kostur w grze już gdzieś tutaj. On się nazywa chyba kosturem mądrości. Gdzie on jest? Kostur mądrości. O właśnie, to jest ten. Ma skalowanie z inteligencją na S. I jeszcze 50 inteligencji, spoko. Ale dobra, ludziska, jak powiedziałem, to tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Na razie i cześć ludziska. Hejo!